Wiele osób, które chce kupić swój pierwszy motocykl, zastanawia się, ile tak naprawdę utrzymanie takiego jednośladu kosztuje. I w dzisiejszym materiale powiemy sobie, ile kosztuje w ogóle kupno motocykla. Później zwrócimy uwagę, ile kosztuje serwis, roboczo godziny i części. I na końcu powiemy sobie również o spalaniu i ubezpieczeniu naszych jednośladów. Tak, żeby mieć pełen pogląd na koszty użytkowania jednośladu. Ja jestem Daniel, wy oglądacie RRmoto i zaczynamy. Jeżeli chodzi o ceny zakupu motocykla, to są oczywiście one zróżnicowane i podobnie jak w przypadku samochodów mogą być wyższe lub niższe. Gdybyśmy porównali to do rynku jednośladów i samochodów używanych, to na przykład taki Fiat Tipo używany z polskiego salonu z niskim przebiegiem i silnikiem jeden cztery potrafi kosztować spokojnie pięćdziesiąt tysięcy złotych. I odnieść to do motocykli, to na przykład podobnej klasy myślę, że będzie Benelli T R K pięćset dwa, który używany kosztuje między piętnaście a siedemnaście tysięcy złotych, albo na przykład Honda C B pięćset X, która będzie kosztowała między siedemnaście a dziewiętnaście tysięcy złotych, więc znów jest tutaj znacznie taniej, jeżeli chodzi o zakup motocykla w porównaniu do samochodów, ale nie zmienia to faktu, że jakby nie patrzeć, samochody są znacznie bardziej użytkowe i nie mam zamiaru udowadniać tutaj tezy, że lepiej kupić jednoślad zamiast samochodu. Nie, jednoślad jest typowym narzędziem hobbystycznym, przyjemnym. Możliwość użytkowania go w wakacje czy też w sezonie jesienno-wiosennym również istnieje, ale umówmy się, samochodem zawsze przewieziemy więcej i w deszczu będzie nam przyjemniej. Natomiast ta różnica w cenie jest i im mocniejsze motocykle i samochody, tym różnica będzie większa, bo na przykład możemy sobie porównać coś bardziej sportowego. Takie A M G A czterdzieści pięć w najwyższej konfiguracji, które ma ponad czterysta koni, kosztuje przynajmniej trzysta tysięcy złotych. I teraz motocykl, który będzie miał podobne parametry, a nawet lepsze, czyli na przykład Triumph Speed Triple siedemset sześćdziesiąt pięć R S w swojej najwyższej specyfikacji kosztuje sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych, czyli mamy praktycznie pięć razy mniej za motocykl kontra samochód. Ale jeżeli pójdziemy sobie jeszcze grubiej z tą mocą i weźmiemy pod uwagę na przykład Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B, to jest, to są dwa takie egzemplarze zupełnie nowe w Polsce do kupienia, to koszt takiego samochodu to jest jeden przecinek osiem miliona złotych. I odpowiednikiem takiego Ferrari myślę, że bez problemu w świecie motocykli będzie Ducati Panigale V cztery R, które z kolei kosztuje dwieście dziewięć tysięcy złotych i nawet jak dokupimy sobie do niego specjalne racingowe pakiety, żeby on był jeszcze mocniejszy, to wyjdzie nas dwieście pięćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. A w Ferrari, kiedy zaczniemy ten, te zmiany, modyfikacje, myślę, że co najmniej dwa takie Ducati w to włożymy. I tak jak wspominałem, To nie jest to samo co w studiu, nie? I tutaj wychodzi aż dziewięciokrotna różnica, jeżeli mówimy o stokowych pojazdach. I tak przypuszczam, że za Ferrari pewnie więcej osób się będzie oglądało, chociaż takie Panigale V cztery R również robi ogromną robotę zarówno na mieście, jak i na torze. I przypomnę to, co mówiłem przed chwilą, to nie chodzi o to, co jest lepsze, tylko ile bezpośrednio porównując wychodzi kupno jednośladu, a ile kupno samochodu. Idziemy dalej. Powiedzmy sobie teraz o kosztach eksploatacji naszego jednośladu. Czy również tutaj różnica będzie duża na korzyść jednośladów, czy nie? Koszty serwisu naszych pojazdów najłatwiej przeliczyć poprzez roboczo godziny, ponieważ różne czynności serwisowe w danym modelu będą inne i będą pochłaniały większą ilość czasu. I tak, jeśli chodzi o warsztaty niezależne, to w zależności od ich specyfikacji i specjalizacji koszty wynoszą od stu siedemdziesięciu do około dwustu dziewięćdziesięciu złotych brutto za roboczą godzinę. Oczywiście są też super wyspecjalizowane warsztaty, które będą trochę droższe, natomiast to jest taka średnia stawka aktualnie w Polsce. Jeżeli chodzi o A S O, to tutaj nie będzie ogromnej różnicy, przynajmniej w tych podstawowych markach, bo na przykład najtańsze będzie Suzuki, które liczy sobie około dwieście czterdzieści złotych brutto za roboczą godzinę. Następnie mamy Yamahę, u której zostawimy około dwieście sześćdziesiąt złotych brutto za roboczą godzinę. I na przykład takie ciekawostki, Triumph, mimo że jest już marką premium, to nie wychodzi dużo drożej, bo w, z kolei tam skasują nas około dwieście dziewięćdziesiąt złotych brutto za jedną roboczą godzinę. Trochę drożej jest w K T M-ie, bo tutaj w zależności od miejsca, w którym będziemy chcieli serwisować swój motocykl, ja osobiście płaciłem od trzystu pięćdziesięciu do trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych brutto za jedną roboczą godzinę. I oczywiście idąc dalej, to najdroższe marki, w jakich możemy się serwisować, jeżeli chodzi o A S O, to jest B M W, to jest Harley Davidson i Ducati, gdzie przekraczamy te pięćset sześćset złotych za jedną roboczą godzinę. Chociaż oczywiście wszystkie te ceny będą zależne od tego, w jakim miejscu będziemy się serwisować. To są takie, powiedzmy, ceny uśrednione. Więc jak to jest, jeżeli odniesiemy się na przykład do samochodów? Najtaniej wychodzi Fiat, ponieważ około trzysta złotych za godzinę. Volkswagen, czyli takie, myślę, porównanie do japońskich motocykli, to jest około czterysta siedemdziesiąt złotych brutto za jedną roboczą godzinę. B M W jest już znacznie drożej, ponieważ osiemset czterdzieści. No i Porsche, które przekracza tysiąc złotych za jedną roboczą godzinę. Więc znów, porównując roboczo godziny samochodów do motocykli, jest taniej. Więc różnica oczywiście występuje, ale nie jest już ona tak duża jak w przypadku kupna takiego jednośladu. Różnica będzie też w ilości tych roboczogodzin, które trzeba poświęcić na dany model, ponieważ w większości przypadków motocykle są znacznie mniej skomplikowane niż samochody, więc tych roboczogodzin będzie mniej. Ale mówię w większości przypadków, ponieważ tutaj powinna się pojawić taka Gwiazdeczka. Oczywiście najnowsze motocykle sportowe albo turystyczne są już znacznie bardziej zaawansowane i rachunki za serwis takich motocykli też będą wyższe. No ale na dzień dobry w salonie musicie i tak zostawić ponad sto tysięcy złotych, więc przypuszczam, że spodziewacie się właśnie takich rachunków. Jeżeli chodzi o części, to tutaj z kolei jest różnie, ponieważ podstawowe części eksploatacyjne jednośladów, tak jeden do jeden, są droższe niż samochodów, takich zwykłych samochodów użytkowych, ponieważ na przykład komplet opon, czyli w motocyklu mamy dwie opony e, dobrej marki, o bardzo dobrych parametrach, kosztują od ośmiuset do dziewięciuset złotych do tysiąca pięciuset złotych za te dwie sztuki. W samochodzie natomiast mamy cztery opony, ale w zasadzie wystarczy położyć dwa tysiące złotych, aby dostać komplet dobrych opon do standardowego samochodu. Ja nie mówię o jakichś wielkich suwach, gdzie mamy ogromne opony, ale takie zwykłe, dobrej jakości opony będą tańsze niż do motocykla, biorąc pod uwagę ilość tych opon. Tak samo jeżeli chodzi o tarcze hamulcowe, na przykład za tarczę hamulcową jedną do motocykla przednią jesteśmy w stanie zostawić w serwisie nawet tysiąc złotych za samą tarczę. Do samochodu to też odpowiednio licząc będzie tańsze. Bo na przykład duży serwis tego V-Stroma sześćset pięćdziesiąt na czterdzieści osiem tysięcy kilometrów, jak na motocykl to już jest, jest już jakiś przebieg, ale jeszcze nie ogromny, wraz z wymianą rozrządu, co nie było jeszcze konieczne, wyszło dwa i pół tysiąca złotych brutto. W moim poprzednim motocyklu, czyli w Tigerze dziewięćset na dwadzieścia tysięcy, to w sumie to było na dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, też duży przegląd z rozebraniem, ze sprawdzeniem luzów zaworowych, bez wymiany rozrządu, ale ze sprawdzeniem tego rozrządu wyszło dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych brutto. Taki jeszcze większy przegląd, przypuszczam, na czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy złotych, wraz z wymianą ewentualną rozrządu w tym Tigerze, wyjdzie jakieś tysiąc do tysiąca pięciuset złotych więcej. I też powinniśmy wziąć pod uwagę fakt, że taki Tiger czy V-Strom ze względu na swoje możliwości to jest zupełnie inna klasa pojazdów niż chociażby taka Toyota Corolla z silnikiem jeden osiem albo jeden sześć, której eksploatacja będzie naprawdę tania. I serwis również. Więc całościowo myślę, że motocykle nie będą droższe, jeśli chodzi o serwis i użytkowanie takich pojazdów w stosunku do tego, co wydajemy na co dzień na samochody. A też biorąc pod uwagę mniejszą ilość kilometrów, którą pokonujemy co sezon motocyklem, to też ta częstotliwość bycia w serwisie motocyklowym będzie stosunkowo niewielka. Idąc dalej, ile takie motocykle palą? I to też jest pytanie, na które można odpowiedzieć na kilka sposobów, bo to zależy od tego, jakiej klasy mamy motocykl i w jaki sposób nim chcemy jeździć. Bo na przykład najmniej będą Wam paliły sto dwudziestki piątki, ale też nie wszystkie. Honda C B F sto dwadzieścia pięć chwali się, że mając niecałe jedenaście koni mechanicznych i jeżdżąc właśnie W trybie mieszanym na co dzień potrafi spalić między jeden przecinek pięć a jeden przecinek siedem litra na każde sto kilometrów, więc będzie znacznie taniej niż hybryda, nawet taniej niż stare hybrydy z L P G. Natomiast jeżeli weźmiemy sobie na przykład Yamahę R sześć, które jeździ tylko po torze, na, na przykład Słowakia Ring albo torze Poznań, to wówczas to spalanie przekroczy dwadzieścia litrów. Ale znów, gdybyśmy wzięli samochód odpowiedniej klasy, czyli na przykład Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy, to myślę, że to jest odpowiednik takiej Yamaha R sześć na torze, to tam spalanie wynosi około jednego litra na jeden kilometr, więc w łatwym przeliczeniu sto litrów na sto kilometrów. Jeśli mówimy o typowo torowej jeździe. Ja pamiętam, że kiedy porównywaliśmy, robiliśmy takie wyścigi Mustang kontra Harley na jedną czwartą mili, gdzie startowaliśmy razem i Harley nawet wygrywał i to do stu kilometrów, chyba nawet do większych prędkości bez problemu. To pod koniec dnia spalanie w Mustangu było ponad pięćdziesiąt litrów, a w Harley'u dziesięć. Więc jakby ta różnica w tych spalaniach również występuje. Moim zdaniem jest znacząca, ale zależy od tego, w jaki sposób będziemy motocykl eksploatować. Bo na przykład jeżeli weźmiemy sobie czterocylindrowy japoński silnik sportowy, który ma sto pięćdziesiąt albo sto osiemdziesiąt koni mechanicznych i porównamy sobie to właśnie, nie wiem, ze Skodą jeden sześć w dieslu albo dwa zero w dieslu, która, która przy dziewięćdziesięciu na godzinę pali cztery i pół litra, to tak, ta sportowa ścigałka z Japonii będzie paliła więcej. Ale ciężko porównywać bezpośrednio wysilone jednostki benzynowe ze spokojnymi dieslami. Więc można spokojnie przyjąć tezę, że spalanie w motocyklu będzie niższe niż te w samochodzie, ale nie czterokrotnie niższe, tylko trochę niższe albo czterokrotnie niższe w porów-, w momencie, kiedy będziemy wykorzystywali pełen potencjał danego pojazdu. I na końcu ubezpieczenie. Tutaj akurat możemy się niemiło zaskoczyć, ponieważ ubezpieczenie motocykli jest stosunkowo wysokie. Samo obowiązkowe O C nie wychodzi jakoś bardzo drogo, bo na przykład, e, za taki motocykl jak ten Bober wychodzi około dwustu kilkunastu złotych. Za Versysa tysiąc samo O C bez N W W i innych dodatków, bez asystansów wyszło mi sto siedemdziesiąt złotych, a wraz z asystantem około trzysta złotych. Więc to nie są jakieś ogromne, mm, kwoty, jeżeli chodzi o samo O C. Ale jeżeli mamy świeży motocykl i chcemy dodatkowo wykupić autokasko, to na przykład za motocykl wart pięćdziesiąt tysięcy złotych albo niecałe pięćdziesiąt tysięcy złotych zapłacimy około dwóch tysięcy złotych autokasko. Czasem będzie to tysiąc dziewięćset, czasem to będzie dwa tysiące dwieście. Około dwóch tysięcy złotych. I teraz za samochód, który będzie wart sto tysięcy złotych, również musimy zapłacić dwa tysiące złotych autokasko. Więc wychodzi na to, że ubezpieczenie motocykla, jeżeli chodzi o autokasko, będzie odwrotnie, czyli dwukrotnie droższe niż ubezpieczenie samochodu. Dlaczego? Ponieważ motocyklem dużo łatwiej jest się wywrócić, czyli go po prostu skasować w pełni. I poszczególne elementy motocykli potrafią być diabelsko drogie w A S O, bo na przykład taki bak kosztuje około dwunastu tysięcy złotych.
Ile?
I tak samo motocykl znacznie łatwiej ukraść. Więc jeżeli gdzieś jeździmy, na przykład turystycznie, to taki motocykl wystarczą trzy osoby, żeby go wpakować do busa takiego jak tutaj stoi
A co pan kradnie?
Co popadnie, co w rączki wpadnie.
i po prostu odjechać. Samochód jest ukraść trudniej, też się to bardzo często zdarza, ale trudniej. Dlatego też koszty ubezpieczenia w przypadku jednośladów są wyższe niż samochodów. Motocykle wychodzą bardzo, bardzo tanio, co nie oznacza, że zapłacicie za to pięć czy dziesięć złotych, tylko raczej pięć czy dziesięć tysięcy złotych. Ale to i tak będzie tanio w porównaniu do czterech kółek. Z drugiej strony, eksploatując taki motocykl na co dzień, ogromnej różnicy czy tam oszczędności nie uświadczymy, bo on będzie ok, on będzie tańszy niż samochód, bo jest po prostu mniejszy, ma mniej elementów, ale różnica w eksploatacji to będzie dwadzieścia do trzydziestu procent taniej na korzyść motocykla. Inna sprawa, że w mieście takim motocyklem w sezonie letnim przejedziecie szybciej, bo nie musicie stać w korkach, jesteście w stanie lawirować tam, gdzie prawo na to pozwala i to też jest duży plus i duża zaleta i jakby sposób jeżdżenia motocyklem i te emocje, które otrzymujecie w zamian za to, to jest zupełnie co innego niż jazda samochodem, więc myślę, że nie powinno Was to przerażać, jeżeli myślicie nad kupnem swojego pierwszego jednośladu. Nie zmienia to jednak faktu, że powinniście wybierać wśród dobrych, zadbanych egzemplarzy, a nie takich do remontu. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dla doświadczonych motocyklistów dajcie znać, na co warto zwrócić uwagę przy kupnie takiego motocykla, albo ile Was takie motocykle kosztują, jeżeli chodzi o utrzymanie. I widzimy się wkrótce w kolejnych filmach.